No, także skiturowcy dają radę. Podchodzili, teraz jeżdżają. Ja testuję moje rakiety śniegowe. Słuchajcie, no jak inżynier nie ma, nie kupił, zapomniał, albo za bardzo wybierał i grymasił, no to musiał sobie wymyślić coś innego, nie? Zaraz wam pokażę, co wymyśliłem. A że jest nałamanych więcej takich gałęzi, no to podraki podczepione, mam czołowy szpon, mam, że tak powiem, jakieś uczepienia, trzymają się, fajnie się zapadam, tylko po kolana, więc wchodzimy. 2000 metrów i gonię te kozice. Zobaczymy, trzymajcie kciuki. Aha, jeszcze mam laseczkę. Laseczkę, zamiast czekana. Wszystko natura, wszystko natura dała. Dobra, tylko jeszcze okopiemy go lodem trochę i będziemy wchodzić. No to jedziemy z tym koksem. Na razie. Jak to mówią, całe życie z wariatami. No tak, jak live to live. Zmieniłem okulary. Tam coś lata, bardzo fajnego. No, także zmieniam zaraz rękawice, zapinam wszystkie rozporki w spodniach, żeby mi tu przypadkiem śnieg nie wleciał. Także zaczynamy się zabezpieczać, uzbrajamy się po zęby. No, bo to już wiecie, to już tutaj to już nie przelewki. To już skończyła się zabawa i pajacowanie. Teraz tak naprawdę trzeba się pozapinać i pod pachami. O właśnie. Pokażę jeszcze. Pod pachami też się muszę zapiąć, najwyżej się spocę. Nieważne. Na te paręset metrów z tego przewyższenia nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Nie mogę dopuścić do tego, żeby gdzieś mi tu śnieg powłaził. Także dobra, tu zamknięte. Giewoncik zaliczony. Generalnie jest zaje fajnie. Tam, słuchajcie, na szczycie wieje wiatr. Pięknie śnieg wywiewa. Rewelacja. Dobra, idziemy, szkoda czasu. Na razie, pa pa.